Apteka, słucham.
Halo, witam.
Dzień dobry, proszę.
Y, Pani mi powie, ma pani jakieś lekarstwa na y, solejkę dostępne?
Mm, w sensie dla dziecka, tak?
Na stulejkę.
No tak, ale chodzi mi dla dziecka, tak? Dla dziecka.
Y, No, czternaście lat ma.
Znaczy, no nie bardzo, bo to powinien przepisać lekarz.
Aha.
Bo to, bo to zazwyczaj jest ma...
Aha, bo... Bo muszę coś z tym zrobić, bo dzisiaj miał W F i mówi, że się z niego śmieją, że on ma stulejkę. Muszę mu jakieś leki kupić na to.
No to nie ma takich leków, trzeba iść do lekarza z tym.
Aha, i co ten lekarz z- leki jakieś napisze?
No na przykład maść specjalną na to.
Aha, a bez recepty to maści nie ma żadnej?
No nie, nie ma.
Aha. Kurde, to do lekarza trzeba iść. Matko jedyna.
No, no trzeba.
A pani mi powie, miała kiedyś też pani tą stulejkę?
A to jest żart teraz?
No nie, pytam się. Bo ja nie wiem, co to jest nawet, nie?
No to, to doty, dotyczy mężczyzn.
Aha. No on nie jest mężczyzną, on ma czternaście lat.
Dotyczy chłopców, bo to jest, to znaczy, że się y, skleja skórka na penisie.
Aha. Ło matko, co pani mówi? Ja myślałem, że to na ręcach coś z paznokciami, a to na penisie.
Tak.
Matko jedyna, dziękuję pani za pomoc. Matko boska. <laughs> Skórka się skleja na penisie, ona mówi. Ja pierdolę.